Chciałbym, żebyśmy wszyscy podeszli bliżej, jak jesteście gdzieś tam dalej. I chciałem zaakcentować coś, co dotyka moje serce tutaj, będąc w Polsce. Jak wiecie, co, co roku przylatuję na tego typu inicjatywy z Kanady, z Calgary. dziewięć tysięcy kilometrów, żeby tutaj z wami ten czas spędzić, żeby być. I za każdym razem zadaję Bogu pytanie, co mam powiedzieć Polakom, bo każdy sezon, każdy rok, każdy czas ma swoje sezony. I Bóg pragnie dawać człowiekowi, swojemu ludowi codzienną mannę. Zapytałem go, co chcesz, żebym powiedział, jeżeli będę miał taką możliwość Polakom. Powiedział mi tak, powiedz im, żeby nie popełniali takich samych błędów, jak chrześcijanie w Kanadzie, w Stanach i w zachodniej Europie. Pierwsze. Powiedz im, że jedność jest najpotężniejszą siłą, jaka jest. W imieniu Jezusa Chrystusa, gdzie dwóch lub trzech się spotka. I powiedz im, że jest jeden Kościół. Jest tylko jeden Kościół. Jest tylko jeden Kościół. Nie dziesięć tysięcy denominacji, nie dziesięć tysięcy budynków. Jest tylko jeden Kościół i to nie jest twój Kościół, to nie jest mój Kościół, to jest Kościół Jezusa Chrystusa. A my mamy niesamowity przywilej, aby być częścią Jego Kościoła. Jeżeli to zrozumiemy, to za rok nas tutaj będzie dziesięć dwadzieścia tysięcy. Jeżeli zrozumiemy pragnienie Boga żywego, zrozumiemy, że jest potężna moc, kiedy liderzy łączą się razem i zapominają, co nas dzieli i skupiają się na tym, kto nas łączy. Imię Jezus, imię, które jest ponad każde imię. Krew, ta sama krew, która zbawia ciebie i mnie. Ten sam krzyż, jeden krzyż. Bóg nam dał niesamowitą okazję w Polsce, aby stać się światłem nie tylko dla Europy. Kochani, Europa płonie. W poniedziałek lecę do Londynu, aby zorganizować Marsz dla Jezusa w Londynie i co dostaję? Strach. Potężny strach. Kościół się boi. W Biblii jest zapisane, że Bóg nam, nie dał nam ducha strachu, bojaźni, tylko ducha mocy. Jedność, miłość, krew, imię, krzyż jest w stanie zwyciężyć każdy strach. Nie ma takiej mocy na ziemi, która jest w stanie zatrzymać Boży Kościół, tylko Boży Kościół musi ukorzyć się. To nie jest marsz dla tego człowieka czy tamtego człowieka, to nie jest Kościół tego człowieka czy tamtego, tylko to jest marsz dla Jezusa Chrystusa, to jest Kościół Jezusa Chrystusa. I ostatnią rzecz, którą chciałem powiedzieć dzisiaj, nie wolno nam zapomnieć o tym, że jest pierwszego września. Nie wolno nam zapomnieć o tym, że ileś lat temu diabeł miał swój plan dla tego kraju, dla tej ziemi. Ale Bóg również miał swój plan. I dzisiaj jesteśmy w kraju, w mieście, który powstał z martwych i żyje. Bez względu na to, co diabeł chciał, Bóg miał inny plan. pierwszego września wróg, diabeł chciał nas zniszczyć. Kiedy przyleciałem do Polski ileś lat temu, kiedy Bóg mnie wysłał tutaj, abym siał w tą ziemię, powiedział mi, że pierwszego września diabeł nas okradł, szarańcza pożarła nasze plony. I powiedział mi, chcę, abyś rozpoczął pracę misyjną pierwszego września jako symbol oddawania tego, co pożarła szarańcza. I tak powstał pierwszy kościół uliczny w Warszawie pierwszego września. Symbolicznie, ja wierzę w Boga symboli. Dzisiaj również stoimy tutaj pierwszego września. Wierzę, że dzisiaj może być początek czegoś wielkiego. Czegoś może, czego nie rozumiemy jeszcze. Czegoś może, w co nie wierzymy tak naprawdę, bo jest nas nie tylu, ilu byśmy chcieli, aby było. Jest sto zborów kościołów w Warszawie. Tylko kilka tutaj przyszło. Ale wierzę, że Bóg jest w stanie wskrzesić tych, którzy na dzisiaj może nie rozumieją albo są martwi. Bo mój Bóg jest Bogiem życia. Kilka dni temu głosiliśmy na Pawiaku. Sy. Głosiliśmy na Pawiaku w miejscu kaźni, w miejscu mordu. To był symbol śmierci i Bóg do mnie przemówił, powiedział, w symbolach śmierci ja chcę przyprowadzić symbol życia. Marsz dla Jezusa to jest symbol życia. To nie jest przejście z miejsca A do miejsca B. O, gdyby chrześcijanie rozumieli, gdyby zrozumieli, jaką potęgą jest to imię. Każdy wierzący nigdy już więcej nie wstydziłby się tego imienia, aby tutaj był, pchał, Wiecie, diabeł się nie wstydzi swoich idoli. Homoseksualiści maszerują dumnie ze swoimi perwersjami. Muzu- muzułmanie maszerują, ateiści maszerują, wszyscy maszerują na swojego Boga. Dzisiaj w imieniu Jezusa Chrystusa deklaruję, wyciągnijcie swoje dłonie. Deklarujemy, prorokujemy i mówimy do tych kości życie. Prorokujemy do kościołów życie. Prorokujemy do liderów życie. I mówimy, przychodzi dzień, gdzie każdy wierzący powstanie dumnie i powie: mój Bóg jest jedynym żywym Bogiem i poza Nim nie ma żadnego. On jest życiem, On jest Panem, On jest Królem Królów. Amen. Amen. Poproszę jeszcze jedną osobę, która się schowała pod znakiem Henio Dedo. To jest lider, pastor, który zrobił, przeorał Polskę wielokrotnie. Chciałbym, żebyś stanął razem z liderami kościołów i przeciął tą wstęgę. Henio, walczysz o ten kraj nie tylko trzydzieści lat, czterdzieści lat. Kochani, musimy zacząć szanować naszych herosów wiary. Musimy zacząć ich błogosławić. To nie znaczy, że są doskonali, bo nie ma doskonałego oprócz Boga. Ale są liderami, jeżeli będziemy ich przeklinać. Tak samo mówię o władzy. To otrzymamy przekleństwo. Błogosławmy. Mówmy słowa życia, a kiedy zbłądzą, idźmy do nich i ich upominajmy z miłością. Amen? Kochani, to jest wielki dzień, pierwszego września. Symbol najazdu, symbol zła, który w imieniu Jezusa Chrystusa może obrócić się w symbol nadziei i w symbol życia. Dlaczego diabeł ma mieć zawsze ostatnie słowo? Wiemy przecież, że na końcu jest napisane, że zwyciężymy. Bo Bóg dalej siedzi na tronie. Musimy mieć takie podejście. Kochani, gdzie jest Jerzy? Jerzy. Jerzy, wstań z liderami i przetnij wstęgę, a my pobłogosławmy. Boże, tą uroczystość. Dziękujemy Ci, Panie, za to, co robisz. Jesteś wielkim Bogiem. Amen.
Ciąć! Czyń powinność twą!
Chwała Bogu. Wstęga przecięta, marsz oficjalnie otwarty i maszerujemy.
Jest prośba, e, około dziesięć.